Dzień dobry w ten piękny, słoneczny dzień. Dziś powiem Ci, jak możesz zarobić trochę więcej kasy z tego, co już masz. Ale najpierw ważna informacja. Jeśli chcesz więcej tego typu filmów, zasubskrybuj mój kanał, daj łapkę, napisz komentarz, udostępnij znajomym. Dziękuję. Jakie są w ogóle trzy możliwości na to, żeby zarabiać więcej kasy na tym, co już mamy, co już sprzedajemy? Opcja numer 1. Sprzedajesz drożej to, co masz. Zwiększając cenę, zarabiasz więcej. Oczywiście do jakiegoś stopnia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ale upraszczając, jesteś w stanie zarobić więcej. Sposób drugi, sprzedajesz częściej, czyli zwiększasz częstotliwość zakupu. I sposób trzeci, zwiększasz wartość koszyka, czyli pojedynczego zakupu, tak aby za jednym razem klient kupił trochę więcej. I właśnie na tej trzeciej opcji, na upsellingu, dzisiaj kilka słów powiem. Żeby upsell, czyli ten produkt, który sprzedajesz dodatkowo, zadziałał, idealnie gdyby on był powiązany z tymi produktami, które klient właśnie kupił, które dodał do koszyka, żebyś Ty mógł zaproponować mu produkty podobne, które również go interesują, aby zwiększył tą wartość koszyka. One muszą być tak samo wartościowe, tak samo pożądane przez tego klienta, aby również chciał je kupić, więc muszą rozwiązywać może ten sam, może podobny problem, tylko na innym poziomie, może kolejny krok tego problemu, dla którego kupił klient pierwszy produkt. Produkt, jaki pokażesz klientowi w tym momencie, jest bardzo ważny, o ile nie najważniejszy, aby osiągnąć całościowo sukces w ogóle wdrażania takiego upsellingu, więc musisz go bardzo dobrze, precyzyjnie dobrać, żeby właśnie pasował on do tego Twojego klienta. Sobie kupię mikrofonik, no to sobie kupiłem mikrofonik. No mikrofonik, nie będę go tu już wypinał, ale on jest no, po prostu mały mikrofonik, tak? Nic nadzwyczajnego. No i on kosztował tam x złotych. Ale co jeszcze można było tutaj sprzedać do mikrofoniku? Można było sprzedać statyw oczywiście. Statyw, żeby można było sobie ten mikrofonik gdzieś ustawić. I taki statyw zwiększa już wartość koszyka o kilkanaście, może kilkadziesiąt procent. No ale co jeszcze byśmy potrzebowali, skoro bierzemy mikrofon, skoro bierzemy statyw, może coś jeszcze byśmy mogli sprzedać. A no zobacz. Bo możemy sobie skorzystać z takiego zwykłego uchwytu na mikrofonik. Zresztą on nie wiem, czy by tutaj wszedł, ale dobra. <laughs> Może to nie od tego. Albo możemy skorzystać z takiego koszyczka na gumeczkach, o, że ten mikrofon nam nie będzie drżał, nie będzie przynosił drgań No jak my tutaj będziemy ruszać, on nie będzie przynosił drgań, ani takich stukań. Widzisz? To jest bardzo elastyczne. Taki koszyczek też już dodatkowych parę złotych kosztuje. No ale co jeszcze można by było tutaj dodać? Ano, można na przykład dodać taki pop filterek. Zobacz, ładnie tutaj można przykręcić. Ała. Przyczepić taki pop filterek i dzięki temu nie będziesz pluł do mikrofonu i cały dźwięk będzie zdecydowanie lepszy. Poza tym tutaj ten pop filter też fajny dystans nam ustala, z jakiej odległości mówić odpowiednio do mikrofonu, żeby dobrze było to słychać. Więc teraz popatrz na tą Twoją branżę, co Ty tam sprzedajesz i zastanów się, czego klient jeszcze by potrzebował. Co jeszcze lepiej rozwiąże jego problem. Możesz mu sprzedać w zestawie z takim badziewnym jakimś uchwytem, albo możesz mu sprzedać zarąbisty zestaw, który zwiększy wartość koszyka o, nie wiem, o 80%, gdzieś tak mniej więcej liczę. Więc krok pierwszy jest właśnie zastanów się, co takiego mógłbyś sprzedać. I teraz opcja jak to zrobić, bo możesz od razu po prostu zamiast samego mikrofonu możesz sprzedawać taki zestaw, taki właśnie pełny zestaw już ze statywem takim, ze statywem, z koszyczkiem, z pop filtrem, z kablem i tak dalej, i tak dalej. I zamiast mikrofonu za 200 sprzedajesz taki zestaw za 350 na przykład. To jest jedna opcja. Możesz przedstawić klientowi oczywiście ofertę jednorazową, one time offer, zaraz po zakupie, czy na przykład po dodaniu do koszyka, no tutaj to jest do ustalenia ten lejek i ten w tej ofercie dać na przykład 15 minut na to, że jest teraz mega super promocja i możesz jeszcze kupić dodatkowy ten produkt w mega atrakcyjnej cenie i albo bierzesz teraz, albo oferta przypada i możesz kupić dopiero potem w cenie zdecydowanie droższej. Jest też taka opcja, bardzo fajna opcja, bardzo ją polecam, promuję. Gdybyś potrzebował pomocy z taką, żeby zrobić taką ofertę, to jak najbardziej do mnie możesz wbijać, pomogę Ci taki licznik na stronę umieścić. Możesz też zrobić opcję taką, że wyślesz maila temu klientowi, który już to zamówił, w ciągu na przykład 15 minut, maksymalnie pół godziny, żeby mógł jeszcze coś kupić, tak żeby zamówienie jeszcze nie poszło do realizacji i żebyś mógł za jedną przesyłką zrealizować te zamówienia. To jest taka opcja. Bardzo prosta jest opcja też na sklepach, jak ktoś przegląda produkt, to pod spodem jest lista produktów powiązanych, czyli jak kupuję mikrofon, mam statyw taki, mam filterek, mam uchwyt, mam koszyczek i tak dalej, i tak dalej, powiązane produkty. Są też opcje takie, że na przykład klienci, którzy kupili ten produkt, kupowali również i też jest lista powiązanych produktów. Wszystko to zmierza do tego, żeby sprzedać więcej. To wszystko jest upselling, żeby zwiększać wartość koszyka, żeby zwiększać i sprzedawać jak najwięcej. Także całkiem prosty, banalny sposób, a o kilka, kilkanaście, może nawet kilkadziesiąt razy, kilkadziesiąt procent możesz zwiększyć wartość koszyka, a jednocześnie zwiększyć swoje przychody. Nie trzeba nowych produktów, nie trzeba wydawać na reklamę, a wystarczy po prostu popracować nad tym klientem, który teraz kupuje, żeby kupił jeszcze więcej. Tyle ode mnie, mam nadzieję, że dałem Ci jakąś wartość i może zainspirowałem Cię do tego, żeby taki upsell u siebie wprowadzić, także Ty się zabieraj za robotę, ale zanim zaczniesz, to zasubskrybuj mój kanał, łapkę daj, komentarz, udostępnij. Jeśli chcesz takich filmów więcej, to będziesz dostał powiadomienia. No i będzie fajnie. Dzięki, widzimy się jutro.